Heja kochani! Witajcie w kolejnym vlogu.
Świątecznym.
Tak, robimy gwiazdki na ozdoby, więc chodźcie z nami.
Pokaż, Nadia, krok po kroku, jak taką gwiazdkę wykonać.
Yy, dobra. No.
Tu masz jeszcze dużego kwadrata.
Tu mam dużego kwadrata.
Ale najpierw z tego. Macie co?
Macie karteczkę.
Kartkę z bloku.
Bierzecie. Zginać. Poczekajcie. Yy,
Czyli musimy utworzyć taki trójkąt.
taki trójkącik trzeba utworzyć.
I ścinamy prostokąt, który nam się utworzył, żeby został sam, sam taki trójkąt.
I ścinamy. Tak. I patrzcie. I macie takie coś, bierzecie też kolejną kartkę i wycinacie taki trójkącik, jak tu macie, tylko mniej. Teraz, kochani, zginamy naszą karteczkę na pół. O, tak jak ja teraz zgięłam.
Równiusieńko.
Tak. I teraz wszystkie tak zginamy. A wiecie co dzisiaj? Co dzisiaj robimy? A, nie powiem wam, ale zobaczycie na tym odcinku? Tak, oczywiście. Więc gdzieś jedziemy, ale wam nie powiem. Mm, I tam będzie mega fajnie.
Zostańcie z nami.
Zostańcie z nami. Na razie, jak na razie nam dobrze idzie. Nie do końca uciąć po tych śladach. Pamiętajcie, nie do końca.
Czyli taką jak gdyby choineczkę, prawda?
Tak, jakby taką choineczkę. Rozkładamy naszą gwiazdę. Kleimy na środku, czyli tutaj, o, tak może być? Chyba mam nadzieję. I potem bierzemy sobie te drugie, nie te pierwsze, tylko te drugie. Oj, tu mamy za krótkie, to może tutaj będzie. Weźmiemy.
I do środka.
I do środka.
Przyklejamy mocno, przytrzymujemy chwilę palcem.
Uuu. Teraz kolejne. I tak ze wszystkimi.
Przytrzymaj chwileczkę może, żeby złapał dobrze klej.
I jeszcze ten. O, wszystkie się odkleiły naraz.
Musicie dłużej przytrzymać.
Tak, musicie owie. Teraz jak skończyliśmy, to przyklejemy tak na ukos, o tak.
Tyłem.
Tak, tyłem.
Tak.
O.
I żeby one się nie zazębiały, tylko właśnie.
O właśnie tak.
No i podklejamy się.
I podklejamy tutaj tył.
Tyły i na ukos.
I na ukos tak, o, tak przyklejamy.
Tak. I przyciskamy i pokaż. I tak robimy każdą gwiazdkę.
I tak robimy, no, piękne gwiazdki.
Małe i duże. Zobaczcie. To ładna gwiazdka.
siedemnastego grudnia.
siedemnastego grudnia.
Dawaj, teraz ja klips tym razem, a ty to. No.
Dobra.
Co tam ciekawego dzisiaj będzie?
Osiem.
No dawaj.
Osiemnaście, Nadia i
Głośniej, głośniej musisz.
ty musisz.
<laughs> Ja muszę? Nadia. Ej, taka rozga...
Taka na
rozgliwa, rozciągliwa jak ty.
Ciągnięta.
Okej, dobra, czyli nie zgaduj. Widzowie, piszcie w komentarzach, co to może być. A Nikola, byś nie musiała na to wszystko patrzeć. Okej, dobra, to wróćmy do twojego. Taka rozciągliwa jak ty.
guma.
Guma, mi też się wydaje, może do skakania. Chociaż masz chyba gumę do skakania, czy nie? Masz. Może jakaś do, ćwi do ćwiczeń, bo ty ostatnio chciałaś chyba, no nie?
Guma.
Coś tam udawałaś, że ćwiczysz, to może gumę do ćwiczeń.
Tak.
To co, ty mówimy do ciebie guma do ćwiczeń? Okej, a u mnie? Byś nie musiała na wszystko patrzeć.
No to jakieś okulary.
A mi się wydaje, że ta opaska do spania taka.
Może byś...
Żebyś nie musiała na wszystko patrzeć. Albo okulary przeciwsłoneczne, żeby na słońce nie patrzeć.
No ale...
Ej, dobra, jednak myślisz trochę. To co, okulary słoneczne mówimy? Okej.
A, co to?
Uhu, miałam rację, że taka opaska ten.
Ej, a patrz, co ja dostałam. To jest taka, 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 taka. Mogę odpakować?
Sprężyna.
No, taka, patrzcie.
Sprężyna.
Ja wam pokażę coś. To będzie...
Powolutku, bo jak rozciągniesz za mocno, to ci się zniszczy.
No tak.
Pomóż jej, Niki.
Pomocy!
Rozerwij opakowanie.
Nie, no wypadnie.
Nie. Patrzcie, bo to jest o taka, bo taka sprężynka.
Nie tak! Pokaż, Nikola, jak to się robi.
Tak też.
Bierze się na dwie rączki, dłonie i się o. Albo po schodach się spuszcza. Nie tak mocno, bo ją pokiełbasisz.
Uuu, albo ona jest strasznie długa. Ale tak jak Nadź zrobiła, to tak... Ach, ona jest strasznie długa.
Ja wam pokażę, jak to idzie.
Co roku idziemy na lodowisko!
Woohoo!
Aaaa!
Nadzia w tym roku umie już jeździć na e, rolkach i idzie jej sto razy lepiej.
Niż w tamtym roku widzę. Powodzenia!
Dzięki! Słuchajcie, pamiętacie, jak jeździłam z pingwinkiem, jak z Nikolą, a teraz sama już jeżdżę?
Widzę, bez Nikoli. Jedź, jedź!
Fajnie jest! All the way, all the time is right.
Rób świąteczne zamówienie.
Okej, na miejscu w zestawie mamy co nowego. Mamy różnego rodzaju drwale, zakręcone frytki.
To bierzemy drwala.
E, drwala bierzemy klasycznego.
Tak.
Duży drwal.
Co?
Duży drwal.
Dobra.
Drwala klasycznego. Oj, wylał się. Y, zapisz. Bierzemy również zakręcone frytki z sosem śmietanowym.
Frytki, no. Ketchup. Ketchupowy.
Ketchupa ketchup weźmiemy później, sos śmietanowy. Bierzemy również herbatkę zimową.
Herbatkę. Lubisz? Jeszcze nie próbowaliśmy, nie?
I bierzemy kawę tą z, z jabłkiem, no.
A pulpi, no.
Dobra, to bierzemy. Mamy już kawkę, herbatkę, frytasy zakręcone i drwala. Nadzia, zaczynaj, otwieraj drwala. No. I co?
Ej, dobry.
Dobry? Okej, jest kawka. Teraz herbatkę też. Teraz czas na...
Okej, chyba najlepsze jest.
Czekaj, czekaj, czekaj. Teraz czas na zakręcone frytasy, no nie? Otwieramy też sosik.
To już biorę.
Najpierw, najpierw bez sosu, a potem z sosem, co?
To wygląda jak kalmar. No ja.
Pomniejszą.
Mm.
Pycha, ja uwielbiam.
Ja
Z sosem śmietanowym. Pychota.
Najlepsze, co ja jadłam dzisiaj.
Teraz mamy jeszcze kawkę i herbatę. Herbat, kawę już wam pokazywałam, herbaty jeszcze... Nie, to jest kawa.
O.
A herbata jest... Tutaj, patrzcie.
Uuu. Takie jeszcze nie piłyśmy, Nadia, nie?
No.
Trzeba wyjąć herbatę, nie?
Dobra, teścik. Może nie zatykaj kubkiem?
Nie?
No spróbuj tak, bo bardziej ostygnie.
Pachnie pięknie. Dobra. Fajna, taki czuć święto, no tak mam za, za smak świąt. Pachnie pięknie, tylko uważaj, jest bardzo gorąco.
No to lepiej jeszcze ja nie będę próbowała.
To poczekasz, no.
Okej, to ja jeszcze próbuję kawę od razu. Pachnie też ślicznie.
Coś?
Słodziutka. Jabłka, to, to była z jabłkiem, no nie? Tu jabłka tu nie czuję, przynajmniej na razie, ale jest smaczna.
I jak, Nadzia? Drwal wjeżdża świąteczny? Wjeżdża.
Fryteczki też. O, to jakaś prosta. Sosik.
Picabello.
Kawę.
To jest jabłkowe macchiato. Ej, łyk. Wąsaczu. I co?
Bardzo dobra.
Pyszna, nie?
Czuć jabłko.
Ja też czuję.
Nie wiem, ale jest słodziutka, jest bardzo dobra, no. Ale chyba tak, ale tak, jest taka świąteczna, dobra, ale herbatka też to.
I cynamon chyba. Albo taki piernikowy smak.
A teraz już oczywiście musimy.
Ostygło i Nadzia robi teścik herbaty zimowej. I jak?
Bardzo mocno tutaj czuć jabłka i jest bardzo, bardzo pyszna. A zobaczcie, tymczasem jak mama zdjęła słomkę, żebym się nie poparzyła.
Dobra? Polecasz? Nadzia pokazuje magię tęczy.
Czekajcie. To <laughs> samo się przechyliło, same chyba widzieliście.
Buuu.
Nawet, nie wiem, ale chyba.
Buuu. Do trzech razy sztuka, Nadzia. Jak teraz ci się nie uda, to jesteś kapucyna.
Ostatni jest.
Bu. Musisz jeszcze poćwiczyć. No.
To.
osiemnastego grudnia!
osiemnastego grudnia!
Otwieramy kalendarz, dawaj. Wyciągaj karteczkę.
A jak było w szkole dzisiaj, bo u mnie było mega fajnie.
Ja nie miałam zajęć i pojechałam do szkoły, a zajęć nie było. Dawaj, otwieramy.
Super miałaś.
O, mamy to samo.
Mamy tak samo. Kiedy suche i szczypiące o, on ci pomoże.
Kiedy suche i szczypiące, on ci pomoże.
Usta.
Usta. No to balsam do ust jakiś, albo, albo krem.
No, albo coś.
Może krem do rąk.
Suche.
No suche.
Szczypiące.
No szczypiące, nie wiem. No dobra, to balsam do ust. Ale ty ostatnio ostatnio do ust, to nie wiem.
No, no, może szczypie, może szczypie, może szczypie.
Dobra, balsam do ust, tak?
Ej, ale czasami też szczypie, jak ktoś ma pryszcze. A ja mam czasami pryszcze, mi wychodzą.
Balsam do ust.
Jezus, ała!
Krem do rąk!
Balsam do rąk!
Mówiłam, że krem do
Ale nie szczypią ręce!
Ale mogą ci popękać i wtedy będzie szczypać.
A mi Pokaż.
Mówiłam, że krem do rąk.
<laughs> Jestem liskiem, a ty hipo. <laughs> Jestem fajniejsza.
Taki krem do rąk.
Ej, ale fajnie, bo ja jestem liskiem, a mam nazwisko Lisowska.
Yy, tu jest cicho!
A Nikola jest hipopotamska.
Ja mam, tu jest z, ma z masłem shea i e, aloesem, a Nadzia ma z... Y, ten samo, tak samo, to jest ten sam, tylko po prostu
Grinżem.
Powąchajcie, czy ładnie pachnie.
inne ilustracje.
I czy fajny jest.
To może u mnie powąchamy, bo mamy takie same w sumie to...
No to dawaj.
Aha.
Z drugiej strony. A czy tam też masz?
Akurat dobrze mi się...
Czekaj.
Kukuryku! Ale ładnie pachnie, bardzo ładnie. Dobra, stój!
Ja też chcę.
Nadzi nie czuć na...
Jak?
Bo mi nos opadł.
Wetrzyj w ręce. Czyli nie zapachowy?
Jest zapachowy teraz, jak się rozsmarowałam.
Aha, pachnie, tak, no.
No jest, ładnie pachnie, tak delikatnie.
Patrzcie, po...
Pachnie tak, aloesowo chyba.
No,
Delikatnie bardzo, no.
Tak, ale podejrzewam, że będzie fajny, tak mi się wydaje.
ale bardzo ładnie pachnie. No, mi też.
Z hipciem i z liskiem.
Liskiem. Hipopos. Tak, mówcie na nią hipopos. A na mnie mówcie lisosos. Ej, a słuchajcie. Ja jestem Nad Nadiosz, Lisosz, a to jest Nikosz.
dziewiętnastego grudnia!
dziewiętnastego grudnia!
Otwieramy, dawaj.
A kochani, a wiecie, że już za
Pięć.
pięć dni są święta! A z Wigilii też będziemy nagrywać?
No na pewno. Dawaj. Nadia.
Nadia, by w ogóle mamy oddzielnie.
Mhm. No dawaj, dawaj.
Nadia. <laughs> By długie były, by długie były i
Gładkie.
gładkie.
Nadia, by długie były i gładkie. Nikola, by gładka była i nawilżona.
No to chyba jakaś masa, e, nie, krem.
Ja mówię, ja mówię tym razem, że serum do twarzy. Albo maseczki już były, więc ja mówię, że serum.
Serum.
A Nadzia, by długie były i gładkie.
No włosy.
No ale co do nich?
Jakiś płyn.
Ja mówię, że Nadzia będzie miała jakąś e, taką maskę, maskę do włosów, do kąpieli.
Suszarkę.
Coś w tym stylu. Odżywkę, maskę, coś w tym stylu.
Ona ma jakby co czkawkę, więc się nie pytajcie, dlaczego ma taki dziwny głos.
O, a, ja zgadłam!
A ja mam opaskę i też to do psikania.
Ja mam e, coś typu serum. Już patrzymy dokładnie, co to jest. Mleko do twarzy, liczi.
A ja
Nawilżająco nawadniający. Fajnie.
Ja mam rozczerwanie włosów.
Tak? Dla dzieci. Ułatwia rozczesywanie włosów.
Powąchaj. Czy to też ładnie pachnie, bo to z tej samej firmy, czy truskawkowo? Na włosy se psiknij.
Tu sobie psiknę. No już, starczy. Pokaż. No.
Trąci?
Ładnie pachnie. Ładnie pachnie. Zaraz wam powiem czym. Bardzo ładnie pachnie.
No pachnie tutaj ananasem.
Mm. Ananasem pachnie, dokładnie.
Ananasem i czymś jeszcze.
To nie jest tu na... A jest napisane. Ananasem i kokosem chyba?
Uuu, to pokaż. Ale ładnie, uuu. Kokosem czuć.
No jest tak. No nie.
Ładnie, to ładniej.
Tak, tak, tak mlecznie, ale to Nadi bardzo ładnie, tak ananaskiem pachnie, fajnie.
A ja dzisiaj mówiłam, mamo, ja chcę czarną opaskę.
Uuu, ładnie. Zobaczcie, jak ładnie wygląda.
Wow!
Zaraz ci pasuje i ona jest w ładnej sukieneczce dzisiaj, wszystko. Mi się bardzo... Który to jest dzień? Szes... Dziewiętnasty!
Jakiś szesnasty.
Dziewiętnasty dzień, jak najbardziej fajny. Mi się podoba.
Tak, mi też. A ja, ja mam dwudziestkę czwórkę najfajniejszą.
Nadzia mówiła wtedy, to jeszcze się sprawdzimy, no bo ja mówiłam, że dwunastka będzie najfajniejsza, a Nadzia dwudziestka czwarta.
No i tutaj
Dwunastka nie była najfajniejsza, były fajniejsze rzeczy, a zobaczymy, co będzie w dwudziestym czwartym.
dwudziestej czwartej.
Ale wydaje mi się, że w dwudziestym czwartym też nie będzie najfajniejszy, bo mi się też zauważyłam, że teraz mamy raczej takie mniejsze prezenty, wtedy mieliśmy takie duże, teraz mamy takie mniejsze, chyba że będzie coś małego fajnego. To też.
Albo tu też będzie coś mega fajnego. Będziemy mieli oddzielne.
A mi się, a mi się wydaje, że będzie karteczka. Dzisiaj przynosi wam prezent Mikołaj i nie dostaniemy nic w kalendarzu.
<laughs> No ale to też będzie dwudziestka czwarta najfajniejsza.
Pa! Musimy otworzyć dzisiaj jeszcze dwudzieste okienko, bo mnie jutro nie będzie.
Musimy dziś. No.
Okej. Mamy karteczkę. E! E, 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 Ja tym razem jest Nikola pierwsza. Byś je jak roszpunka miała, czyli włosy, pewnie, jak Nadzia.
Miła na cud.
Byś fajną kitę miała. Nadzia, byś fajną kitę miała, a ja byś je tak, byś je jak roszpunka miała, czyli długie. Czyli Nadzia będzie miała pewnie...
Ty masz doczepiane włosy. <laughs> Albo perukę.
Ale ja mam długie swoje. Mi się...
Albo farba.
Nie. Mi się wydaje, że to będzie jakaś odżywka do włosów, jakiś serum, coś typu tego psikania, takie jak ty miałaś. Pewnie coś w tym stylu. A ty pewnie jakieś gumki do włosów może?
A co ja mam?
Yy, byś fajną kitę miała. Albo no jakieś gumki do włosów pewnie, co?
No.
Okay, albo jakieś takie dodatki do kitki, żeby wczepić w nią. Okej, zamykamy. O, chyba zgadłam.
Masz drugiego misia do pary.
A tutaj jest y, coś do włosów. Takie trzy,
Możesz sobie zrobić na dwie kitki misia.
trzy smaki, trzy zapachy. Jeden to jest mango. E, mango. Wzbogacający wyciąg z mango. Drugi to jest... To jest mango. Po drugie to jest wzbogacający ekstrakt z granatu.
Już świeci.
I ostatni wzbogacający ekstrakt z banana. Wow, nadziała się trzecią bułkę. Okej. Sprawdźmy, jak pachną. O, takie malutkie. Najpierw z banana. Chyba że będą zamknięte, to nie sprawdzimy. A i czuć trochę banana, co? Czy nie?
Nie czuć w ogóle.
Mi się wydaje, że troszkę czuć, a one są zamknięte.
A tym bardziej jak to teraz włączyć?
No tak samo jak włączasz.
A ja nie wiem, jak włączyłam.
Tu jest z granata.
O! O.
I co, poszło?
Ej, no pachnie, no zobacz.
W ogóle nie pachnie.
No pachnie, no zobacz.
Mhm.
Pachnie.
Mhm.
Ej, są trzy, patrzcie! Jeden taki, drugi taki, a trzeci taki.
No. Jeden na stałe, jeden migający i jeden zmieniający się.
Ja mam fajne, ja mam takie jakby, to są chyba jakieś takie odżywki do włosów, tak? Wzmacniające.
Banan, nie lubię banana. To jest taka muzyka.
Dla mnie, moim zdaniem, jak to był dzień, nie pamiętam, dwudziestka fajna. O, patrzcie to, widzowie. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, no nie rób nic.